Tak Łapuszka tęsknił? <laughs> Tak Łapuszka tęsknił, kochany. Ojejciu, jak on pięknie wygląda. Ojejciu, jak on pięknie wygląda. Łapuszka. Cześć, kochany chłopczyku, mój piękny. A gdzie jest Koko? Jest Koko? Ojej, Łapuszka jak tęsknił. No, pamiętasz mnie, Łapuszka? Kochaniutki. Patrzcie na Łapuszkę, jaki piękny. Oto Łapka. Mój kumpel. Postanowiłem przyjechać do niego. I co się okazało, że on tu jest. Łapka tutaj jest. Kochaniutki. Piękniuśki. Utęskniony mój. Utęskniona moja Łapuszka. No. Tak się cieszy Łapka. Tak się Łapka cieszy. Tęsknił? Tęsknił? No, tęsknił. Tęsknił, nie? Patrzcie, jak tęsknił, że będzie szedł za nami. Łapuszka, no chodź się pokaż. Chodź się pokaż, kochaniutki, jak chodzisz. Jaki jesteś ładny. Patrzcie, jak wędruje Łapuszka. Łapka, kochaniutki, wącha nas. Calutki nas wącha. Trawkę będzie jadł? Patrzcie. Oto Łapka. Dawno go nie było na kanale, co? Patrzcie, no Łapuszka co robi? Pokazać proszę, co robi Łapka. Przepiękny nasz. Trawkę chce jeść. Że mu zerwiemy jakąś. Łapuszka. <laughs> Nagrywamy go, czy co robimy z Łapuszką? Łapuszka, kochany. Łapuszka nasz kochany. On tęsknił za nami, malutki. Dawno nas nie widział. Dawno nas nie było. Tak? Łapka. Łapka. Idzie Łapka z nami? Łapuszka idzie za nami, patrzcie. Ciekawe, gdzie będzie szedł za nami. Łapka idzie. O! Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Coś go zaatakowało chyba. Albo coś on tutaj... Coś on tutaj... Jaki Łapka jest fajny. Patrzcie, jaki Łapka jest fajny. <laughs> Jak idzie malutki. Jak wędruje. Maszeruje. Łapka maszeruje. Łapusia, gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Gdzie on tam idzie? Gdzie on tam idzie?
Łapuszka. <laughs> Dobra, niech idzie sobie w świat. O, misio się wraca. Łapka. Łapuszka, o. Zamykają rolety. Łapka. O, łapka niech wchodzi pod samochód, a ja idę. Wchodzi pod samochód? Za ogonek go złapiemy. No, łapuszka. Trzymamy go. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Patrzcie, nie reaguje. Trzymam go za ogon. Łapuszka, wyłaź. Wyłaź. <laughs> Jaki zły. <laughs> Co tam było? Co tam było? Łapka szukał. O, patrzcie, jaki łapuszka piękny jest. No, przepiękny jest, nie? Fajnie, że łapkę spotkaliśmy. Chodź, łapka. Ja łapka już zostaje sobie sam. On poluje na trzmiele. O, patrzcie, patrzcie. Polowanie go interesuje. Niech zostanie sobie pod tym samochodem. Może tam ma coś ciekawego.